W roku 1911 australijski odkrywca Douglas Mawson poprowadził Australasian Antarctic Expedition, wyprawę mającą na celu zbadanie i poznanie nieznanych terenów Antarktydy. Wyprawa założyła bazę w Cape Denison w Zatoce Wspólnoty Narodów, jednym z najbardziej odległych i niegościnnych miejsc na Ziemi. Celem Mawsona było sporządzenie map niezbadanych regionów i prowadzenie badań naukowych na tym wówczas w dużej mierze nieznanym kontynencie. W listopadzie 1912 roku Mawson i dwóch członków jego zespołu, Belgrave Ninnis i Xavier Mertz, wyruszyli w długą, niebezpieczną wyprawę przez skute lodem pustkowia, aby zbadać głębsze obszary kontynentu. Podróżowali z zaprzęgiem psów ciągnących sanie załadowane zapasami i zapuścili się w jedne z najtrudniejszych warunków, jakie można sobie wyobrazić. Tragedia wydarzyła się 14 grudnia 1912 roku. Podczas przekraczania szczeliny lodowcowej Ninnis wraz z najsilniejszymi psami zaprzęgowymi i saniami przewożącymi większość żywności i niezbędnych zapasów wpadł do głębokiej, ukrytej szczeliny. Szczelina była tak głęboka, że Ninnis i zapasy przepadły na zawsze. To postawiło Mawsona i Mertza w dramatycznej sytuacji. Znajdowali się setki kilometrów od bazy, z bardzo małą ilością jedzenia, bez schronienia i tylko jednymi saniami do przewożenia pozostałych zapasów. Obaj mężczyźni natychmiast zawrócili, ale ich podróż stała się koszmarem. Musieli drastycznie racjonować jedzenie, spożywając to, co im zostało. Gdy ich sytuacja się pogorszyła, zostali zmuszeni do jedzenia pozostałych psów zaprzęgowych, aby przeżyć desperacki czyn, który zapewnił im pewne pożywienie, ale miał niezamierzone konsekwencje. Wątroby psów zawierały wysoki poziom witaminy A, która spożywana w dużych ilościach może być toksyczna. U Mertza zaczęły występować poważne objawy, takie jak bóle brzucha, zawroty głowy, a w końcu szaleństwo. Po tygodniach walki o przetrwanie na mroźnej pustyni, Mertz uległ skutkom niedożywienia i prawdopodobnie hiperwitaminozy, a 7 stycznia 1913 roku, pozostawiając Mawsona samego. Teraz, jako jedyny ocalały, Mawson stanął przed niewyobrażalnym wyzwaniem. Znajdował się ponad 160 kilometrów od bazy, osłabiony, odmrożony i samotnie walczący z brutalnymi warunkami Antarktydy. Ale Mawson był zdeterminowany, by przeżyć. Mimo przytłaczających przeciwności losu, dzień po dniu parł naprzód, ciągnąc swoje sanie po lodzie. W pewnym momencie sam Mawson wpadł do szczeliny lodowcowej, ale cudem udało mu się zatrzymać upadek, chwytając się uprzęży sań. Wyciągnął się ze szczeliny, co było wyczynem siły i woli, który ilustruje jego determinację, by przeżyć. Stan Mawsona gwałtownie się pogarszał. Jego stopy były poważnie odmrożone, podeszwy odklejały się od skóry, a on sam cierpiał z powodu głodu, wyczerpania i odmrożeń. Mimo to wciąż posuwał się w kierunku bazy, napędzany nadzieją na przeżycie.
Po prawie miesiącu tej męki, 8 lutego 1913 roku, Mawson w końcu dotarł do bezpiecznej bazy. Przybył w samą porę. Reszta zespołu przygotowywała się do wypłynięcia statkiem, ale z powodu złej pogody statek miał opóźnienie. To opóźnienie uratowało Mawsonowi życie, gdyż mógł on wrócić do bazy i zostać uratowany. Dziękujemy za oglądanie. Jeśli podobał Ci się ten film, nie zapomnij zostawić łapki w górę i zasubskrybować kanał, aby nie przegapić naszych nowych filmów. Bądźcie na bieżąco, aby poznać więcej niesamowitych historii z przeszłości.